Słyszałeś przysłowie na dziś?
Tak, pani prezes.
Co mi powiesz?
Dzień dobry, pani prezes. Miło panią widzieć. Jestem przeszczęśliwy, że pani mnie zawezwała.
No, no, no. Trzy kłamstwa w jednej wypowiedzi.
Jestem szefem działu marketingu, to zobowiązuje.
Kozłowski, skarbeńku, dobrze ci u nas w firmie?
Tak.
A dlaczego?
Proszę?
Dlaczego?
Bo jest miła atmosfera, bo wszyscy się lubią, bo jest luz.
Jest luz.
Tak, luz jest taki, powiem pani normalnie, że ja tak wyluzowany do pracy idę. Ja bym chciał do domu tak wyluzowany iść, jak ja do pracy.